Cześć. Zanim zrobisz pierwszą swoją odbitkę w samodzielnie własnej ciemni, musisz zebrać do tego sprzęt. I w sumie nie jest to sprawa prosta, ponieważ wybór sprzętu jest ważny. Ważne jest ustalenie, co jest Ci niezbędne, co jest tylko przydatne, co musisz kupić, a co można sobie po prostu spokojnie odpuścić. Zacznijmy od tego, że mm, zacznijmy od wywołania filmu. Czyli co jest potrzebne do wywołania filmu? No, koreks jakiś. Jaki? Yy, naj, najlepiej kupić koreks, którym można jednocześnie wywołać albo dwa negatywy małoblaskowe typu sto trzydzieści pięć, albo jeden typu sto dwadzieścia. Ponieważ jeśli nawet fotografujesz w tej chwili na małym obrazku, nie wiesz, czy za chwilę, za miesiąc, za dwa, za pół roku przyjdzie ci do głowy kupienie aparatu średnioformatowego, bo chciałbyś spróbować tej magii średniego formatu. Więc od razu koreks kupuj taki, żeby można było w nim wywołać albo dwa małobrazkowe, albo jeden średnioformatowy. Nie kupuj koreksu na jeden film małobrazkowy. Nie ma sensu. W takim koreksie, w każdym z tych koreksów, czy to jaki, w jakiej bądź filmy, możesz wywołać też jeden film małobrazkowy. Trzeba tylko odpowiednio mniej wlać do niego odczynników, czyli wywoływacza, utrwalacza, ale na wszystkich, tak, które jest pod spodem, czy na tym jest na wierzchu, jest napisane, ile potrzeba jest wywoływacza, żeby można było go wywołać. Koreks możesz kupić nowy i cena nowego koreksu to jest w granicach stu paru złotych lub używany na przykład takiego Krokusa Tanka osiemset, bo to jest chyba najpopularniejszy, w cenie w granicach czterdzieści osiemdziesiąt złotych. W sumie to jest prawie to samo, ponieważ ten koreks produkowany w warszawskich zakładach optycznych był produkowany na licencji dokładnie Pattersona. W związku z tym ja używam koreksów Krokusa, no uważam, że nie są złe. Jak kupisz koreks, potrzebujesz jeszcze do czegoś tę chemię, którą przygotowujesz, czyli wywoływacz, utrwalacz, zlać albo przygotować. Najlepsze są moim zdaniem butelki harmonijkowe. Potrzebujesz takie dwie. Niebieską, znaczy niebieską, <laughs> najlepiej z dużymi korkami. Ja używam z niebieską i z żółtym korkiem. Harmonijkowa butelka ma tą zaletę, że o, tak jak tutaj, tu mam utrwalacz. To jest dwulitrowa butelka, do której jest wlany litr utrwalacza. Po zgnieceniu tu nie ma dostępu powietrza, w związku z tym utrwalacz w takiej butelce ciemnej może być przechowywany dłużej, niż jakby był do, z do, dostępem powietrza.
Więc polecam zaopatrzyć się w takie butelki harmonijkowe, butelki harmonijkowe w granicach czterdziestu złotych nowe. Starych tak nie wiem, czy warto, zresztą chyba nie wiem, czy jest mało ich w sprzedaży, a nie wiem, czy warto kupować stare, bo mogą, jeśli ktoś zostawił, zapomniał, zostawił, no ta jest czyściutka. Jeśli zostawił utrwalacz albo wywołacz na długo w środku, to ona może być już tak brudna, że ciężko ją będzie domyć, więc lepiej nową. czterdzieści złotych za sztukę, dwie sztuki potrzebujesz. Ja do wywoływania mam litrową do wywoływacza i dwulitrową do utrwalacza kupioną. Żeby przygotować płyny, potrzebujesz jeszcze mieć menzurkę. Tak jak ja używam wywoływacza w płynie, więc potrzebna jest szklana, może być plastikowa, menzurka, żeby odliczyć kilkanaście mililitrów wywoływacza oraz jakiś pojemnik, to jest akurat kuchenny, z dobrą podziałką do odliczenia wody. To jest dosyć ważne, ponieważ zależy od tego, jak dobrze odmierzysz, to uzyskasz właściwą stężenie płynu, który, wywoływacza, zwłaszcza wywoływacza, bo na nim zależy nam najbardziej. Potrzebny jest jeszcze termometr. Możesz używać takiego termometru, to jest właśnie fotograficzny termometr, ale zupełnie dobrze wystarczy Ci zwykły pokojowy termometr, byle miał dobrą, yy, z, czyli był w miarę dokładny i miał dosyć dużą, czyli wyraźnie widać stopnie. I to już mamy wszystko. Nie, już jak wywołamy nasz film, musimy go powiesić. Tak, tu wiszą dwa filmy wywołane, nie wiem, z dwa dni temu. Nie no, dwa dni temu nie, bo by nie wisiały już. Wczoraj wywoływałem. Musi się na czymś powiesić. Są uchwyty, są specjalne takie fotograficzne, ale zupełnie dobrze, to tutaj jest, o, to jest taki fotograficzny klamra, ścisk, ale zupełnie dobrze można się zastąpić kupionymi takimi ściskami stolarskimi, plastikowymi w sklepie budowlanym. Parę złotych kosztują. Potrzebujesz, jeśli będziesz wywoływał dwa negatywy, ja staram się przeważnie dwa negatywy na raz wywo- wywoływać, chyba że wywołuję cztery, wtedy mam dwa koreksy, potrzeba więcej. Potrzebujesz dwa na górę i dwa na dół, żeby obciążyć go, czyli cztery takie ściski. Dobrą rzeczą do filmów jest coś takiego, co jest ściągaczem do wody, żeby ściągnąć nadmiar wody. Nie jest niezbędna rzecz. Można zupełnie dobrze wziąć bawełnianą rękawiczkę i za pomocą włożyć film i za pomocą dwóch palców też ściągnąć byle czystą bawełnianą rękawiczkę, taką, żeby była fotograficzna, żeby włosków nie zostawiała. To co? Filmy mamy z głowy. Przejdźmy do poważnych rzeczy, czyli do konkretów, do robienia ciemni. Potrzebujemy powiększalnik. To jest Krokus sześćdziesiąt sześć bodajże. Powiększalnik jest ważny.
Wybór powiększalników nie jest duży. Nowy powiększalnik, jak sprawdziłem, to jest cena około tysiąc czterysta do tysiąc siedemset złotych. Mm, powala. Czyli nie lekko jest. Używany powiększalnik można kupić w granicach dwieście do trzystu złotych. I to już jest dużo lepszy wybór. I zachęcam Cię do kupienia używanego powiększalnika, ponieważ zaoszczędzone te pozostałe tysiąc dwieście czy tysiąc pięćset złotych możesz wydać na pozostałe elementy, które Ci są niezbędne do ciemni. A jak się okaże, że potrzebujesz lepszego, to, to, to się okaże, to będziesz to tego, tego używanego odsprzedasz. Mm, najbardziej popularne są krokusy. To jest krokus sześćdziesiąt sześć. Mm, krokusów, ja osobiście nie lubię krokusów. One się ciężko podnoszą, ale to nie jest zły powiększalnik. Jeśli kupujesz, na co zwrócić uwagę kupując powiększalnik? Przede wszystkim zalecam, znaczy proponuję Ci, nie kupuj powiększalnika, którym można robić wyłącznie odbitki z filmu mm, małobrazkowego, czyli te filmu trzydzieści pięć milimetrów, ponieważ to, co mówiłem przy wywoływaniu, jak zechcesz zrobić odbitkę ze średniego formatu, to co wtedy? Kupić lepiej jest troszeczkę droższy, tak jak ten, ten krokus, yy, którym można jednocześnie, znaczy można jednocześnie, można albo ustawić, żeby, żeby robić odbitki z małego formatu, albo z dużego, średniego formatu. To, że dzisiaj nie robisz średniego formatu, nic, nie, o niczym nie znaczy. Jeśli już kupujesz używany powiększalnik, sprawdź to, jak on się przesuwa, czy jego się da podnieść zwłaszcza, czy nie jest za twardy i się w ogóle nie da ruszyć. Sprawdź, jak chodzi o regulację tutaj tego mieszka i sprawdź ten mieszek, czy on jest w ogóle szczelny, żeby światło nie uciekało bokiem białe, to wystarczy włączyć i, i już jest pewne. Czy to wszystko się trzyma kupy? Elektryka. To jest obojętne. Jeśli ten kabel jest stary yy, i wyłącznik jest niepewny, czy, czy wtyczka jest jakaś stara, w ogóle się tym nie przejmuj. To kosztuje parę złotych, można całe wymienić od początku do końca, założyć nowe. Nawet jeśli miałby porwany kabel, to można go spokojnie wymienić na nowy, to nie jest żaden problem. Natomiast, no co mamy od góry? Żarówka. Żarówka fotograficzna, która tam się znajduje, to nie jest zwykła żarówka. Jest tam mleczna żarówka bez napisów o właściwej temperaturze barwy, czy właściwej krzywej tej temperatury i proponuję nie wsadzać tam jakichś zwykłych żarówek, bo to jest bez sensu. Kupić fotograficzną żarówkę. Ona nie jest tania. Uczciwie powiedzmy, nie jest tania. Albo nie, ja mówię nie jest tania. Jest droga, ponieważ za sto pięćdziesięciowatową żarówkę trzeba zapłacić sześćdziesiąt złotych. Można kupić używane żarówki.
Zapłacić za nią, za nią mniej. Jeśli jest to naprawdę fotograficzna żarówka, czyli powiększalnikowa, to można. Wtedy ceny są, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych. Ale w sumie to lepiej kupić nową żarówkę, bo wiadomo, że jest nowa i na długo ci starczy. Powiedziałem sto pięćdziesiąt watów. Do takiego powiększalnika to jest tak, nie warto kupić słabej żarówki, bo będziesz miał dłuższy czas naświetlania, nie będziesz mógł używać przysłon. sto pięćdziesiąt watów moim zdaniem do takiego powiększalnika jest w sam raz. Gdybyś miał większy powiększalnik, to lepiej by było jeszcze większą żarówkę, ale tej wielkości powiększalnik sto pięćdziesiąt watów naprawdę jest wystarczająca. Jak kupisz powiększalnik, to tu pod spodem, tu gdzieś, o gdzieś w tym miejscu, znajduje się taki kawał szkła, taka soczewka wielka, czyli kondensator. Sprawdź, czy on tam jest i czy on jest w dobrym stanie. Czy on, jeśli jest brudny, to nie ma problemu, można go wyczyścić i, i nie ma żadnego, nie, nie stanowi to. Natomiast może się zdarzyć, że ktoś go wyjął w jakimś celu i go nie ma. Nie dokupisz. Ten powiększalnik, no, no, będzie bezużyteczny bez tej, bez tej soczewki. Warto na nią zwrócić, zwrócić uwagę, czy jest. Następnie y, ta ramka do wkładania negatywów, o, wyjmijmy ją, no, nie powinna być pordzewiała. Ale najważniejsze w nim, w niej tu jest szkło. Ono ma być idealne, czyli żadnej rysy na niej. Nawet jeśli on przestał w piwnicy ileś czasu, to ona ma być czyściusieńka. Także jeśli ją przetrę, to ma być bez rys. Jeśli jest porysowana, no tak jak na tej widać delikatne ryski, takie drobne od przesuwania się filmu po nim, mm, ujdzie, ale jeśli by była jakaś rysa, to ta rysa będzie na, jakby była na filmie. Będzie później na każdym odbitce. Można zrobić, dorobić, pójść do szklarza i zrobić yy, szybkę nową, ale jak to u szklarza, ona też może nie być dokładnie idealnie czysta, znaczy bez rysek. Ten mechanizm opuszczania, opuszczania ma działać prawidłowo. Co mamy jeszcze w powiększalniku? Obiektyw. To jak widać, to nie jest obiektyw oryginalny Krokusa, to jest jakiś inny obiektyw. Tak jak mówiłem, nie lubię Krokusów. Ja chyba w życiu nigdy nie robiłem odbitki na oryginalnym obiektywie Krokusa. Ale to jest tak, że te obiektywy są w porządku, są dobre obiektywy. Jeśli będzie obiektyw i on będzie sprawny, czyli będą działały w nim przysłony, no się ręcznie przymykają, i jest, będzie czysty, to nie ma co kombinować i zmieniać tego obiektywu i kupować za kilkaset złotych jakiegoś innego. Ten obiektyw spokojnie Ci wystarczy, jaki będzie w zestawie, do tego, żeby zrobić dobrą odbitkę trzynaście na osiemnaście, czy nawet większą. I dopóki nie zaczniesz robić naprawdę dużych odbitek, to nie ma co kombinować z obiektywem. Obiektyw, jeśli jest w zestawie obiektyw Krokusa, to będzie to dobry obiektyw. To, to są dobre obiektywy.
Zejdźmy na dół. Następnym elementem, który musisz dokupić, to jest maskownica. Ja uważam, że maskownica jest potrzebna, ponieważ bardzo ułatwia pracę. Nowa maskownica, znaczy nie mam przy sobie maskownicy, ponieważ to jest sprzęt, który ja przyniosłem z garażu, a nie wyjmowałem go z mojej ciemni, bo ona jest trochę dalej, więc to nie jest sprzęt, który jest w ciemni u mnie, tylko to jest sprzęt, który stoi w garażu i się kurzy na co dzień. Może kiedyś jak będzie większa ciemnia, to on trafi z powrotem do ciemni. Więc maskownica, maskownica nowa jest strasznie droga. Ja sprawdzałem maskownicę, to po prostu chcą za nią tysiąc złotych, dziewięćset złotych za nową maskownicę, aż mnie no, zatkało. Używana maskownica dobra, oczywiście przede wszystkim polska, pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Maskownica nie jest elementem, który się popsuje jakoś, żeby nie była pordzewiała, jakoś strasznie brudna, to używaną maskownicę pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych jak najbardziej. Obok maskownicy elementem, który tu jest potrzebny, jest zegar ciemniowy. Część osób yy, mówi, że zegar nie jest potrzebny, możesz przecież tym sobie włączać światło. Włączasz, wyłączasz. Włączasz, wyłączasz. Nawet będziesz miał komórkę, będziesz sobie na komórce odliczał trzy sekundy, włączasz, wyłączasz. Ja uważam, że zegar ciemniowy jest potrzebny i że zegar ciemniowy da Ci wygodę pracy, da Ci przede wszystkim powtarzalność yy, zdjęć. Bo jeśli na zegarze ustawisz pięć sekund, to on Ci będzie odliczał pięć sekund za każdym razem, jak wyliczysz, a nie cztery i pół albo pięć i pół sekundy, albo jeszcze jakoś inne y, układy. Ja uważam, że zegar jest bardzo ważny i zachęcam Cię do kupienia zegara. Nowy zegar kupiony w sklepie to jest w granicach pięćset złotych. Mm. Ale używany zegar jakiś to jest pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu złotych. Da się spokojnie coś z tego wybrać. Są momenty lepsze, są momenty gorsze, czyli czasami trzeba poczekać. Dlatego zachęcam Cię, żebyś ten sprzęt zaczął kompletować, skupując go, zanim zaczniesz robić jeszcze ciemnie, zanim to postawisz, bo później się okaże, że no mia-, mam już ciemnię, ale brakuje mi jeszcze czegoś. Zacznij sobie to powoli zbierać, będziesz zbierał przez pół roku, czy ile będziesz miał czasu i chęci i środków finansowych. Więc taki, na taki zegar warto popatrzeć i da się go kupić, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, sto złotych da się kupić zegar ciemniowy, a ja uważam, że zegar ciemniowy jest potrzebny.
Mamy zegar ciemniowy. Przydatna jest lupa. Nie jest niezbędna, może być zwykła lupa, ale są lupy powiększalnikowe. Ja swoją lupę powiększalnikową pożyczyłem i nie mam jej. Chyba będę musiał sobie kupić nową, bo chyba już do mnie nie wróci. Lupa powiększalnikowa to jest takie urządzenie, które stawiasz i według niego możesz ustawić ostrość. Część powiększalników, tak w tym, znaczy część powiększalników, tak jak w tym, który używam, w ciemni ma takie coś, że jak wyciągnę tą, tą kratkę, to ustawiam sobie ostrość na taką szczelinę. Tam jest taka szczelina, którą sobie mogę spasować ostrość i ustawić. Ale tylko niektóre. W większości musisz ustawić ostrość patrząc na oko, czy ostre jest to, co widzę na zdjęciu. I wtedy ustawiasz sobie ostrość. Właśnie lupa jest przydatna. Warto mieć jakąś lupę do tego, żeby ustawić ostrość. Zrobiliśmy odbitkę, musimy ją w tej chwili włożyć do kuwety. Potrzebne ci są kuwety. Trzy. Trzy kuwety. I bo potrzebujesz tak, utrwalacz, znaczy, co ja gadam? Najpierw idzie do wywoływacza, później do przerywacza i później idzie do utrwalacza. Trzy kuwety obok siebie stojące i dokładnie w tej kolejności. Czwarta może być coś większego, bo tym już płuczesz, czy na przykład duża miska. Trzy kuwety. Kuwety muszą być większe od papieru, który chcesz używać. No, kawałek, żeby miały pewien luz, nie to, żeby one muszą na styk leżeć. No i kuweta, ale pamiętaj też o tym, że jak kupisz dużą kuwetę, no to tego wywoływacza czy utrwalacza musisz wlać tak półtora centymetra, żeby ten papier w nim pływał, centymetr, półtora centymetra mniej więcej. Czyli jak kupisz naprawdę duże kuwety, to się okaże, że żeby zrobić jedną odbitkę, będziesz musiał wlać trzy litry wywoływacza czy dwa litry wywoływacza i trochę będzie szkoda go, więc tak jak ja kiedyś używałem, miałem kuwety dwóch rozmiarów, duże i, i normalne. I to, to jest właśnie moja stara kuweta, którą dawno, dawno temu używałem. Rozmiar normalny. Czekaj, wyjmiemy, co tutaj w nim jest. O, żarówka, zapomniałem o żarówce. To jest kuweta, która ma, polska kuweta, którą kupiłem w Warszawie w sklepie optycznym, fotooptycznym, nie wiem, w osiemdziesiątym którymś roku. Tak wygląda. Jeśli dbasz o kuwetę, jeśli ta kuweta po każdym użyciu jest myta, płukana myta, to ona jest jak nowa. To jest nowa kuweta, nowiuteńka. I moim zdaniem ta jest lepsza, ze względu na to, że ma lepiej wyprofilowane dno, nie mówiąc o tym, że jest sztywna porządnego plastiku, a ta jest mięciutka, to ta ma bardziej płaskie dno i ja osobiście, jeśli mam używać, to używam tych swoich starych kuwet. Chociaż mam też, i, znaczy te największe moje kuwety mi się z, zniknęły, ale mam kuwety te mniejsze, które mam i używam. Do każdej kuwety, a, kuwety, cena kuwet. Kuweta kosztuje w granicach nowa, taka jak ta chyba, szesnaście złotych. Używane kuwety w granicach dziesięć złotych.
Co wybierzesz, będzie dobre. Do każdej kuwety potrzebujesz szczypce. To są akurat, akurat Patersona, nowiutkie szczypce, jeszcze nie używane. Natomiast y, szczypce jest dużo różnego rodzaju. Muszą, znaczy, nie, no, nie, nie, nie chciało mi się lecieć jeszcze do piwnicy po zapasowe szczypce, które tam mam i które bym przyniósł i pokazał, ale to, to nie ma sensu. Szczypce kosztują w granicach nowe dziesięć, dziesięć jedenaście złotych. Ważne jest, żeby były wyprofilowane tak jak te, czyli żeby nie wpadały do kuwety, żeby tu jest uchwyt na rękę, żeby nie zejść za, za głęboko. Jakby były trochę dłuższe, by były fajniejsze, żeby nie mieć ryzyka zmoczenia ręki, natomiast dziesięć jedenaście złotych, mini, znaczy minimum dwa, najlepiej trzy yy, szczypce potrzebujesz. To nie jest duży koszt. Jak już to wywołasz, yy, utrwalisz, yy, wypłuczesz, to musisz później wysuszyć. Możesz to rozwiesić, yy, żeby się suszyło, możesz kupić sobie suszarkę. Suszarki. O, nie mam suszarki. Suszarki nowe, nie wiem ile kosztują. Suszarki y, używane to jest w granicach pięćdziesiąt do stu złotych. Kupując y, używaną suszarkę, nie patrz na to, jak wygląda płótno na niej, bo to się da wyprać, żeby ono nie było porwane, bo może być brudne, to nie ma żadnego znaczenia. Patrz na blachę, która jest w środku, to jest tak zwane lustro. Ono ma być nieporysowane, ponieważ jeśli będziesz chciał wy, wywo-, wy, wysuszyć zdjęcie na błysk, to każda ryska na lustrze spowoduje y, ślad na twojej odbitce i będziesz klął wtedy, ile się da. Natomiast jeśli chcesz wywoływać tylko na mat, no to nie ma problemu, lustro może być nawet porysowane. Ale kupując, popatrz dokładnie, nie na płótno, tylko na lustro. Ale chcąc wywoływać do suszarki, jeśli chcesz, no to wałek introligatorski. Nie wiem, ile kosztują, ale to nie jest duży koszt, nie ma problemu z takim czymś. Nie wspomniałem jeszcze o żarówce, o oświetleniu. Zapomniałem o tym, że z ciemni takiej czarno-białej podstawowe oświetlenie to jest światło czerwone. I nie może być innego światła, to musi być czerwone światło. Możesz kupić żarówkę, taką jak ta żarówka czerwona. To jest czerwona, ładna żarówka oryginalna. Koszt takiej czerwonej żarówki to jest w granicach stu złotych. Tu też można kupić używane, ale nie, nie spotkałem, bo nie mam napisanej y, używanej żarówki. Y, ile kosztuje? Żarówka ma tą zaletę, że można wkręcić we wszystko i będzie ci świeciła. Zamiast żarówki można kupić ym, lampę ciemniową. Jest to jakiś rodzaj lampy. Nowa kosztuje w granicach stu dwudziestu złotych. Używane można kupić za czasem podobną cenę albo wyższą. Mm, lampa ciemniowa ma to do siebie, że możesz włożyć jaką bądź żarówkę do środka, natomiast ma czerwone szkło o odpowiedniej właściwościach, które po prostu przepuszcza właściwą ilość światła i w właściwym kolorze to światło.
Mm, przy czym ja też pamiętam, jak kiepsko było z tymi żarówkami czerwonymi, to się po prostu normalnie malowało żarówkę na czerwono i też się taką używało. Ktoś mówił o tym, że robi przy lampkach rowerowych, tych tylnych czerwonych zdjęcia. Nie wiem, trzeba by było sprawdzić, czy nie zaświecała papieru, bo to tylko chodzi o to, żeby nam nie zaświeciło papieru, bo filmy i tak wkładam w całkowitej ciemności, tylko potrzebuję do papierów. Więc żarówkę możesz na początek założyć yy, lampkę rowerową, ale ja nigdy na lampkach rowerowych nigdy nie robiłem zdjęć. Nie wiem, jak to świeci. Nie, bez sensu. Jak robić, to robić. Żarówkę czerwoną, porządną kupić za sto złotych. Nie ma co oszczędzać aż tak bardzo. Nie zrobiłem podsumowania, ile za wszystko trzeba zapłacić, żeby uzyskać, żeby wszystko skompletować. Myślę, że no niestety jak kupisz powiększalnik za dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych, to to może się okazać, że, stan-, że całość się zamknie, nie wiem, w pięćset, sześćset, siedemset złotych całe wyposażenie ciemni, co uważam, że nie jest aż tak wyżyłowaną rzeczą. Tak jak mówiłem, nie kupuj y, drogiego obiektywu, chociażby ci namawiali, że nie, no to jest badziewie, kupmy jakieś inne. Spokojnie. Jak zaczniesz widzieć, że on jest słaby, to wtedy będzie oznaczało, że powinieneś kupić lepszy obiektyw. A jak nie widzisz, że jest słaby, to znaczy, że ten obiektyw jest bardzo dobry. To co? To by było tyle może na początek kompletowania ciemni fotograficznej. I, i już. Jak skompletujesz ciemnię, to będziemy robić odbitki. Bo fajnie jest robić własne odbitki. Wywołać samemu film i zrobić z nich własne, samodzielnie odbitki. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów, do subskrybowania kanału i do zobaczenia. Cześć.